Wychodzisz za mąż i żenisz się już z brzuszkiem twojego męża, ty się już żenisz z siwizną swojej żony. Oni tak na siebie patrzą, bo są przekonani, że tak zostaną na zawsze, tak jak są w ślubie. Ktoś mówił, że jak stoją przed ołtarzem narzeczony i narzeczona, to narzeczony myśli o jednym, żeby ona się nie zmieniła, o rany, żeby ona się nie zmieniła, żeby ona była cały czas taka, jak jest teraz. A narzeczona myśli, żeby on się zmienił, o rany, żeby on się zmienił. Żeby jakiś tam spoważniał, żeby przestał tą piłkę ciągle grać, czy tam jakiś tam ma... Czy jest powołanie, natomiast powiedzmy sobie od razu, czy jest powołanie do samotności? To pytanie wielu ludzi zadaje. Nie ma powołania do samotności. Chrześcijanin to jest człowiek, który musi mieć relacje. W relacjach się rozwijamy, w relacjach się poznajemy. Tym ludziom, którzy pytają o powołanie do samotności, bardzo często myli się z bezżennością, że ktoś nie założył rodziny, zdarza się jakaś pani, częściej kobieta niż mężczyzna. I wtedy czy to on ma takie powołanie, to znaczy do bezżenności może Pan Bóg powołać, ale nie do samotności. My wszyscy musimy mieć kogoś, za kogo będziemy jakoś odpowiedzialni. Odpowiedzialność rodziców za dzieci jest ogromna, ale odpowiedzialność wujka, cioci też jest jakaś za te dziecko, tylko już jest mniejszego kalibru. Ale my wszyscy musimy być odpowiedzialni. Do tej odpowiedzialności musimy się zobowiązać. Tak jak na Chrzcie Świętym rodzice się zobowiązują, że będą dzieci wychować po katolicku. Samotność, ksiądz Dziewiecki kiedyś powiedział, kapłan z Radomia, samotność bardzo sprzyja i do samotności przykleja się egoizm. Nawet jeśli ktoś nie założył rodziny, powtarzam, niech wstąpi do wspólnoty, niech wstąpi do jakiegoś stowarzyszenia, niech wstąpi i gdzie będzie musiał słuchać przełożonego, gdzie będzie musiał słuchać jakiegoś tam prezesa. Samotność, powtarzam za księdzem Dziewieckim, do niej się bardzo przykleja egoizm. I dlatego musi, nawet jeśli ktoś nie mieszka, nie założył rodziny, musi w jakąś strukturę wejść, żeby tam się po prostu sprawdzać. Kiedyś jedna eks-siostra zakonna, która wystąpiła z klasztoru, mówi, w zasadzie robię to samo co w klasztorze. Rano idę na mszę świętą, modlę się, potem idę na katechezę, jestem katechetką, no to to samo co siostra. A ja mówię, z jedną różnicą, nikt cię nie posłał. Siostra jest posłana, jest z posłuszeństwa. Te same rzeczy możemy robić. Ktoś robi z własnego widzimisię, drugi robi z posłuszeństwa. No i w oczach Pana Boga są różne rzeczy. Posłuszeństwo i posłanie.